Dzień dobry, witam Państwa w piątym odcinku Silna Mama – Zdrowe Odrodzenie. Dziś będziemy rozmawiać na temat metod pomagających utrzymać efekty zabiegowe, o których rozmawialiśmy wcześniej. Mowa oczywiście o aktywności fizycznej i o tym, jak ważna jest w procesie powrotu do pełnej formy. Jaką aktywność fizyczną rekomenduje Pani po ciąży i kiedy jest ten najlepszy moment, żeby rozpocząć?
Aktywność po ciąży jest bardzo wskazana, nawet tak naprawdę od razu po kilku dniach można rozpocząć spacery, które są bardzo, bardzo istotne. To, co bym polecała, co się świetnie sprawdza, spacery w Vacuel, czyli spacer w podciśnieniu na specjalnej bieżni, gdzie dodatkowo jest redukowany celulit, redukowana tkanka tłuszczowa. Taki spacer trwa trzydzieści minut i można go przy naturalny, po naturalnym porodzie rozpocząć tak naprawdę po sześciu tygodniach. Przy cesarskim cięciu jest to około czterech miesięcy, ale z doświadczenia wiem, że zazwyczaj panie przychodzą zdecydowanie wcześniej, tylko warto skonsultować to z lekarzem prowadzącym.
Czy rekomenduje Pani jakieś zabiegi dla kobiet, e, które chciałyby sobie wzmocnić mięśnie brzucha?
Tak, mamy rewelacyjny zabieg, który wzmacnia mięśnie brzucha, może wzmocnić również mięśnie ud czy pośladków i jest to zabieg I M S Body Slim. Jest to jedyne urządzenie w okolicy, które doskonale modeluje sylwetkę. Podczas treningu wykonujemy dwadzieścia tysięcy brzuszków albo dwadzieścia tysięcy przysiadów. Oczywiście podczas takiego treningu nie męczymy się, tylko leżymy wygodnie na naszej leżance. Bardzo istotne też jest to, że pracują nam wszystkie mięśnie i czuć bardzo intensywne napinanie tych mięśni.
E, czy z tego zabiegu również mogą korzystać mężczyźni?
Zdecydowanie panowie również bardzo chętnie korzystają, nie tylko mogą, ale już korzystają z takich zabiegów. Mamy wielu panów, którzy chcą wymodelować swoje ciało i sprawić, by te mięśnie były bardziej widoczne. Zazwyczaj skupiają się na e, brzuchu.
W takim razie po jakim czasie od porodu można skorzystać z tego zabiegu i przede wszystkim, czy jest on bezpieczny dla kobiet po cesarskim cięciu?
Tak, zabieg jest bezpieczny dla kobiet po cesarskim cięciu. Oczywiście warto odczekać około czterech miesięcy, żeby mięśnie nam już pracowały w odpowiedni sposób. Też przyznam, że sam zabieg można stosować u kobiet, które karmią piersią, więc jest dużym plusem, że po naturalnym porodzie można już po sześciu tygodniach przystąpić do treningów. Oczywiście warto skonsultować się z lekarzem prowadzącym.
Czy zabieg jest odczuwalny dla pacjenta i kiedy możemy zacząć spodziewać się pierwszych efektów?
Zabieg jest odczuwalny, ale nie jest bolesny. Wiele osób zgłasza nam, że jest to takie dziwne, ponieważ same mięśnie nam pracują, my się relaksujemy, ale widzimy, że ten brzuch nam się napina, czy pośladki same podskakują, więc jest to naprawdę niesamowite wrażenie. Zachęcam do skorzystania. Efekty widać już po pierwszej wizycie, w szczególności przy brzuchu, ponieważ po zabiegu już te mięśnie brzucha są bardziej napięte i mamy wrażenie, że ta sylwetka jest bardziej wyprostowana i czujemy się zdecydowanie lepiej. Oczywiście zalecana jest seria zabiegów, żeby uzyskać lepsze efekty i na dłużej.
Czy jest ryzyko wystąpienia zakwasów albo jakichś innych boleści po zabiegu?
Nie ma takiego ryzyka, co też jest ogromnym plusem, ponieważ elektromagnetyczna stymulacja mięśni nie powoduje zakwasów, jedynie kontrolowane skurcze.
Czy ma Pani może jakieś rekomendacje po wykonaniu zabiegu i czy jest jakaś możliwość, żebyśmy same mogły w domu również zadbać o siebie?
E, oczywiście polecam e, intensywne nawilżanie ciała, co jest bardzo ważne. Czym więcej nawilżamy naszą skórę, ona będzie przyjemniejsza w dotyku, będzie bardziej jędrna, a co jeszcze doskonale się sprawdza, w szczególności dla młodych mam, e, szczotkowanie ciała. I właśnie dlatego została stworzona szczotka missus Boska, właśnie dla takich boskich kobiet, które chciałyby w domu zadbać również o swoje ciało. Co jest istotne, szczotka pomaga nam usunąć zrogowaciały naskórek, pomaga w ukrwieniu skóry, więc celulit też będzie mniej widoczny, skóra będzie przyjemniejsza w dotyku, bardziej jędrna. Jest to ogromnym plusem też to dla młodych mam, dla których każda minuta jest cenna i intensywny peeling pod prysznicem raczej jest na początku niewykonalny, ponieważ nie mają na to czasu i nie mogą maleństwa zostawić na tak długo. Szczotka jest idealnym rozwiązaniem, ponieważ mogą wyszczotkować na sucho, w dowolnym pomieszczeniu, w dowolnym momencie, nawet jedną partię ciała, za pół godziny kolejną partię ciała, więc jest bardzo wygodna, bardzo praktyczna. Co też jest istotne, szczotka jest produktem wegańskim z rośliny agawy, jest mięciutka, przyjemna w dotyku i wielorazowego użytku.
To proszę nam powiedzieć w takim razie, jak można wykonać ten wspaniały zabieg u siebie w domu i czy są jakieś dodatkowe kosmetyki, które mogą ten masaż wspomagać?
Na początek polecane jest szczotkowanie na sucho, czyli tutaj szczotkujemy ciało od stóp w kierunku serca. Mogą to być ruchy suwiste, mogą to być również okrę- okrężne ruchy. Ważne jest to, żeby szczotkować do góry. Preparaty polecane po szczotkowaniu są to produkty na bazie kwasu hialuronowego, mogą być, jeśli chcemy działać antycelulitowo, z kofeiną. Jeśli chcemy redukować tkankę tłuszczową, polecana jest L-karnityna, ona pomoże nam spalić tą tkankę tłuszczową. No i oczywiście wszystko, co będzie nawilżało skórę. Pamiętajmy o tym, żeby podczas samego szczotkowania nie używać żadnych preparatów, ponieważ nie uzyskamy efektu wyszczotkowania skóry, czyli wypeelingowania.
Czy kosmetyki, o których Pani wspomina, są dostępne w Państwa ofercie?
Oczywiście, jak najbardziej. Te produkty są dostępne w naszej ofercie. Ja akurat ten produkt, o którym wspominam, jest z nami już od piętnastu lat. W mojej opinii jest to najlepszy preparat do pielęgnacji ciała, więc myślę, że panie też będą zadowolone. Szczotka Missis Boska została stworzona właśnie dla takich wyjątkowych kobiet, po to, żeby pamiętały o sobie, że one są boskie, żeby nie zapominały o sobie, o swoim ciele, no i również o swoich potrzebach. Więc drogie panie, pamiętajcie o tym, że jesteście najważniejsze i dla Shintai Day Spa jesteście boskie.
Jak Państwo sami widzicie, w domowym zaciszu również można osiągać spektakularne efekty. Zalecamy konsultację i wizytę w Shintai Day Spa, a na pewno dowiecie się Państwo zdecydowanie więcej. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.